Wielu z Was pyta mnie o moje szkolenie praktyczne, dlatego postanowiłem odpowiedzieć na niektóre pytania i pokazać, jak to wszystko wygląda w akcji i w praktyce. Otóż, pierwsza rzecz, której nauczysz się na szkoleniu, to jest to, jakie przekonania i jaki stan umysłu mają najlepsi uwodziciele. Jak wiadomo, Twój stan umysłu, to co masz w głowie, Twój sposób myślenia, to co niektórzy nazywają inner game, jest kluczowe, żebyś mógł swobodnie i na luzie poznawać kobiety. Wielu gości ma fajne patenty na podryw, fajne pomysły jak zagadać, ale mają kiepski stan umysłu, są bardzo spięci, skrępowani, dlatego ich mowa ciała zdradza ich nerwowość, prawda? Dlatego na początku musisz wypracować taki stan umysłu, który będzie po prostu pracował dla Ciebie, tak jak to wygląda u najlepszych uwodzicieli i pokażę Ci to także na własnym przykładzie. Numer 2. Jak skutecznie zagadać do kobiety i pozostawić ją zaintrygowaną? Ważna rzecz. Po pierwsze, niektórzy mężczyźni myślą, że wystarczy zagadać, wziąć numer, pójść dalej. Nic bardziej mylnego. Chodzi tu o to, żeby zagadać po pierwsze w sposób skuteczny, a po drugie zrobić tak, żeby ona później myślała o tobie, żeby sama zaczęła pisać. Często moi kursanci mają tak, że dziewczyna w ogóle dzwoni do nich już po pierwszym dniu szkolenia <laughs> i to jest też fajne. I nie zawsze ty musisz pierwszy wykonać ten ruch, ale ważne jest to, żeby pozostawić ją zaintrygowaną, żeby opowiedzieć jej kilka fajnych rzeczy o sobie, tak żeby ona później o tobie myślała i żeby się nie mogła doczekać kolejnego waszego spotkania. Numer 3. Skuteczne otwieracze, a także moje patenty na rozpoczęcie rozmowy. W trakcie szkolenia zobaczysz, w jaki sposób ja otwieram kobiety. Podam Ci także różne moje fajne patenty, które wypracowałem przez ponad 10 lat swojego działania w temacie uwodzenia kobiet, w temacie podrywu. Oczywiście to nie chodzi o to, żebyś później te teksty powtarzał, będą to tylko przykłady, ale są to przykłady cenne, wartościowe, w oparciu o które możesz budować swoją własną grę i możesz później wymyślić, wypracować swoje własne patenty. Numer 4. Storytelling, czyli o czym z nią rozmawiać. To jest też ważne, dlatego że przy podejściu warto mieć jakieś swoje pomysły na różnego rodzaju historie ze swojego życia, które możesz opowiedzieć. Na przykład o tym, jak jakaś dziewczyna do ciebie zagadała. Możesz jej taką historyjkę opowiedzieć, albo możesz opowiedzieć jej historię na przykład swojego kolegi. To wszystko fajnie działa. Też dziewczyna nigdy nie wie, czy to jest wymyślone, czy to jest po prostu rzeczywistość, ale nawet jeżeli nie masz jakichś ciekawych historii ze swojego życia, którymi chciałbyś się podzielić z kobietą, tutaj jak najbardziej możesz własne historie wypracować, więc też powiem Ci, o czym z nią rozmawiać na początku, różne fajne patenty i pomysły.
Numer 5. Obejście jej obiekcji. Dlaczego jest to ważne? Zauważ, że uwodzenie jest bardzo podobne do sprzedaży. Jeżeli pracowałeś w sprzedaży albo jeżeli ktoś do Ciebie dzwonił, sprzedać Ci kolejnego iPhone'a, internet, telewizję, cokolwiek, to zauważ, że pierwsze co miałeś tak zwane obiekcje. Czyli powiedziałeś, wie Pani co, ja jestem teraz zajęty, śpieszę się, nie mogę rozmawiać i tak dalej, i tak dalej, albo mam już iPhone'a, prawda? <laughs> Dla przykładu. Albo mam już internet. I w związku z tym dziewczyna też często reaguje takim automatem, mówi na przykład jestem zajęta, mam chłopaka, śpieszę się, nie mogę teraz z tobą rozmawiać. I też nauczysz się, w jaki sposób to wszystko obejść, tak żeby dać sobie te kilka minut na rozmowę z kobietą, tak żeby ona cię po prostu wysłuchała. Pamiętaj, że każdą obiekcję można obejść, pokonać, dlatego że te obiekcje są bardzo podobne i można zebrać taką grupę najczęściej pojawiających się obiekcji po to, żeby to później przepracować. Numer 6. Radzenie sobie z testami ze strony kobiety. To, że kobieta Ciebie testuje, wbrew pozorom jest bardzo dobre. Jeżeli kobieta zadaje Ci jakieś pytanie, testuje Ciebie, testuje na przykład to, czy jesteś uparty i pyta Ciebie przy podejściu, czy Ty podchodzisz też tak do innych kobiet, albo czy na przykład już dzisiaj tak podchodziłeś do kogoś, możesz powiedzieć zawsze, że tak, jesteś dzisiaj, nie wiem, 101, ale z drugiej strony możesz też powiedzieć coś bardziej ciekawego, co pokaże, że masz swoje własne standardy, że tak naprawdę nie podchodzisz do każdej. Ja też Ciebie tego nauczę, więc tutaj jakiekolwiek testy, które będą się pojawiały przy podejściu do kobiety, też będziesz wiedział, w jaki sposób sobie z tym poradzić, w jaki sposób to wszystko obejść. Numer 7. To już jest praktyka, czyli wymiana kontaktu, wymiana numeru telefonu, ewentualnie pójście na błyskawiczną randkę. Pamiętaj, że nie zawsze trzeba brać numer telefonu, czasami można po prostu pójść od razu na randkę, pójść z nią na kawę, porozmawiać i tak naprawdę takie szybkie pójście na kawę też daje Ci już ekwiwalent odbycia pierwszej randki i ona będzie Cię pamiętała jako mężczyznę, który podszedł, zagadał, ale też mężczyznę, z którym była na kawie i trochę się o nim już dowiedziała, co bardzo Ci ułatwi, bo to jest budowanie zaufania. I numer 8. Budowanie otwartych relacji lub budowanie związku. Przede wszystkim sam musisz zadecydować, do czego będzie Ci służyło uwodzenie. Co zrobisz z tą wiedzą? Czy będziesz chciał póki co rozwijać swoje umiejętności, zbudować sobie grupę takich stałych kochanek, takich powiedzmy przyjaciółek, przeleciółek, jak zwą, tak zwą, czy może chciałbyś znaleźć dziewczynę do związku? Ja uważam, że i tak potrzebna jest selekcja, ponieważ w tych czasach trzeba sobie starannie tą dziewczynę wyselekcjonować. Wiadomo, w dobie Instagrama, TikToka, no dziewczyny są różne, więc trzeba tutaj mocną selekcję wykonać, żeby, że tak powiem, poznać tą właściwą. I to jest coś, czego Ciebie oczywiście nauczę.
Szczegóły, zapisy, adres mailowy mike10home@gmail.com. Tam wyślę Ci wszystkie terminy, szczegóły i informacje, które są potrzebne, żeby na takie szkolenie do mnie przyjechać.